Siema, z tej strony Ginger dwadzieścia osiem. Yy, Chcę powiedzieć jedynie, że dzisiaj startuję z drugim kanałem, który link będziecie mieli w opisie, czyli nowy kanał, który nazywa się Oski Gaming. Tam będę nagrywał tak jak na tym kanale. Jak możecie zauważyć, tutaj gram sobie Poco. No i właśnie pokażę wam, jak gram, choć przez przypadek gram duo. To spoko. Dobra. Możecie mi spamić w komentarzach, że gram słabo. Kto gra słabo? Moja Penny. Dobra, w ogóle jakie? Pokonaj dziewięć przeciwników, spoko. No to będę fajnie się bawił. A ja was nie będę męczył. Więc to był po prostu taki krótki filmik, żeby wam powiedzieć, że startuję z drugim kanałem, do którego link macie w opisie. Możecie jeszcze sobie zobaczyć na moich zadymiarzy. I polecam dołączyć do klubu Lider Brawl. No, jak widzicie, opis to sobie przeczytajcie, zatrzymajcie film i przeczytajcie. To jest mój klub, w którym jestem ja, możecie sobie ze mną porozmawiać. No i co? Widzimy się w na następnych filmikach, albo nawet jutro na kanale Oski Game. Dobra. No, pa.